Weselny klimat, tak się zaczyna. Jest biały welon, a w nim dziewczyna. Strumienie wódki i trochę wina, zarżnięta świnia.
<laughs> Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Nam ciągle nocy mało, dziś będzie się tu działo. I tak do rana, rana, rana i jeszcze. Z głośników muzyk grają, przetańczysz nockę całą. Nam ciągle mało, mało, my chcemy więcej.
Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w PZU.
Dostaję do środy, taka imprezka.
Świateł blask, muzyki, już laseczki kręcą ciałem, kiedy słyszą dobry hit. I się rządzi absolutne wyrównanie. Pokaż, jak się kręcisz, jak swym ciałem lecisz, jak to lubisz, mała, żebyś więcej chciała.
Miłość jest ślepa. Zebraliśmy się tu dzisiaj w imię właśnie takiej miłości.
Leżałam na łóżku i słyszałam czas.
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
To jest Krzychu, to jest amelinowe!
Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku.
A co ze mną?
Znajdź sobie jakiegoś nowego narzeczonego.
Żeby tak się stało, żebym nie musiał ciepłej pić.
Rysiu, Rysiu, słuchaj. Andrzej mówi. Andrzej, szwagier, ja ci brat. Teraz będziesz kierował auto.
Przepraszam pana, za czym ta kolejka?
Zezwalam na wypicie jednego, słownie jednego kieliszka w czasie toastu na obiedzie.
Jesz coś, misiu?
Ciebie zjem.
Należy nam się solidna rozrywka.
Jednak wiesz co, wy faceci jesteście beznadziejni.
My z chłopami ze wsi wczoraj postanowili wprowadzić post antyalkoholowy. Zdecydowaliśmy, że pijemy tylko raz dziennie, ale dosyć.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko. <laughs> Dajcie tu jakąś muzyczkę.
Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam.
To alkohol! Największa trucizna!
Będzie zabawa, będzie się działo. I znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów tańczymy, razem całą noc.
Swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Ja tam wódki nie lubię.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
Ale jedna tam miała bimbały.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Najważniejsze jest, żeby faceta trzymać krótko.
No, kończcie flaszkę i do domu.
Chodźmy, bo będzie na nas jeszcze.
Para pa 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 pa. Para pa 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 pa.